Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak poprawnie sprasować prasowankę. Tak, żeby ona była jak najbardziej trwała i żeby jej wygląd był jak najładniejszy. Na początku, jeżeli mowa o papierze, tutaj ja podpowiem, że ja akurat tu dostałam od razu w zestawie, był dołączony do zestawu, ale oczywiście może być jak najbardziej zwykły papier do pieczenia, więc to się również sprawdzi. I teraz prasujemy. Prasujemy sobie to, prasujemy przez jakiś dłuższy czas. Patrzymy, bo na szczęście tutaj to jest przezroczyste, więc sobie możemy spojrzeć, jak nam się to sprasowało. Ja tutaj mam prawie taki pożądany efekt. O to chodziło. Jeszcze trochę i jest idealnie. O to chodziło. Teraz, kiedy sprasowaliśmy, kładziemy sobie coś ciężkiego. Ja tutaj w tym wypadku sobie położyłam świeczkę i za 5 minut to sobie zdejmę. Po upływie 5 minut, tutaj jak dotykam, już jest to zimniejsze, chociaż nadal w sumie ciepłe. Ja polecam jeszcze tutaj to dognieść, tak dokładniej do pożądanej formy przez nas, jeżeli plastik jest jeszcze lekko płynny. Potem leciutko zdejmujemy, żeby nic nam się nie zniszczyło i powinno samo odejść. Próbujemy pierwsze. Świetnie odeszło. Teraz drugie też. I voilà! Mamy tutaj, to są nasze takie ozdobne bumerangi. Dziękuję za oglądanie.